Dobry wieczór. Szanowny wielki książę, marszałek Fryderyk złożył depeszę z gratulacjami dla telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota za osiągnięcie 1000 dni swojego istnienia i istnienia programu pierwszego telewizji kniaziowskiej. Depesza brzmi: Najdroższa redakcja Fryszar Film Rudiota. Składam Wam najszczersze życzenia jak najdłuższego Waszego istnienia i wielkiego rozwoju. Cieszę się, że szanowny książę koronny generał Rudolf i redakcja FFR-u doprowadziło do takiego blasku w telewizję kniaziowską. Także dziękuję za niemal 3 lata nadawania prawdy broniącej stan rzeczy Wielkiego Księstwa Królików. Jeszcze raz na końcu tej depeszy dziękuję Wam. Kajzerograd, 8 marca 2025 roku. Na terenie miasta stołecznego Kajzerogradu powstał pierwszy wieżowiec, który był zapowiadany już od dłuższego czasu. Kajzerogradzkie osiedle wielkich inwestycji kapitalistycznych znacznie się rozrasta. Oprócz ceglanych bloków o kształtach i małego wieżowczyka trzypiętrowego powstał teraz o wiele większy pod względem jego wielkości wieżowiec czteropiętrowy, który jest także szczególnym budynkiem w tej części Kajzerogradu, ponieważ wszystkie budynki są to budynki przeznaczone dla klasy robotniczej, te są jednak dla klasy średniej. Ten wieżowiec, w środku znajdują się 4 mieszkania o wielu pokojach, co stanowi, że same mieszkania będą bardzo luksusowe, jak na obecne standardy tej części miasta. To wszystko zasługa szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka, który sprowadził kapitalistycznych inwestorów z całego Wielkiego Księstwa Królików do stolicy Kajzerogradu, dzięki czemu tak piękne gmachy mogą w stolicy powstawać. W dniu dzisiejszym tradycyjnie, tak jak co roku 8 marca, obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Kobiet. Dobry wieczór. Składamy wszystkim kobietom oglądającym transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota regularnie, nieregularnie i te, które w ogóle nie znają i nie oglądają telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota, najszczersze życzenia. Życzymy dużo radości, pięknych chwil, pięknego i udanego roku do kolejnego 8 marca, gdzie życzenia powtórzymy i ich moc będzie działała na kolejny rok i wszystkiego, co generalnie dobre. Wszyscy najdrożsi telewidzowie telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota zasłużyli na szczere podziękowania ze strony redakcji PFR-u. Jest to ze względu na to, że kanał na YouTubie Fryszar Film Rudiota nigdy by nie zaistniał, a nawet gdyby by zaistniał i filmy na nim by się pojawiały regularnie jak obecnie, nikt by ich nie oglądał, gdyby nie 84 subskrypcje, które stale się powiększają i poszerzają, które obecnie oglądają kanał Fryszar Film Rudiota.
Bardzo serdecznie dziękujemy Wam, najdrożsi telewidzowie, za oglądanie. Także prosimy o wbicie 100 subskrypcji na naszym kanale. Bardzo to pomoże w rozwoju telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. A teraz najlepsze cytaty ostatnich dni. Mamy tutaj takiego zioma, który jeździ na desce. Nawet stary człowiek może być dobrym ziomkiem. Królicze światowe informacje zakończone. Dobry wieczór. Zapraszam na program Wywiad FFR-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest senator Stronnictwa Wiejskiego. Dobry wieczór panu. Czy stawianie wieżowców w Wielkim Księstwie Królików ma jakikolwiek sens? Zdaniem moim i zdaniem Stronnictwa Wiejskiego tak. W mieście są one bardzo dobre, ponieważ czynią to, że zajmują mniej miejsca. Czyli można zmieścić więcej obywateli w jednym budynku, dzięki czemu przy okazji ci na najwyższych piętrach będą mieli bardzo duży plus, piękny i cudowny widok, mogą mieć balkon, na którym będą mieli świeże powietrze, szybko schnące pranie i tak dalej. Na wsi także to ma sens ze względu na to, że tym mniej będą zajmowały miejsca wsie, na przykład nie może nie wieżowce dziesięciopiętrowe, ale wystarczy bloki trzypiętrowe stawiać, no to dzięki temu pola będą nieco większe. W dzisiejszym magazynie Historia to Historia faktyczna perełka, ponieważ jest to zapis przebiegu linii autobusowych na terenie miasta Grudziądza, ale w latach 70. czy 80., gdy Grudziądz jeszcze nie był aż tak wielkim miastem. Wiele z tych linii dotrwało do naszych dzisiejszych czasów, jak na przykład linia numer 2, a inne, jak na przykład linia numer 3, przetrwała do dzisiaj, jednakże została o wiele bardziej rozbudowana i jej kurs jest o wiele dłuższy. Więc zaczynamy, omijając linie tramwajowe. Numer 2 od Alei 23 Stycznia aż do pętli w Mniszku. Linia numer 3 od Lotniczej Warma aż do Owczarek. Linia numer 4 ze Strzemięcina do Wielkich Lnisk. Linia numer 5 z Alei 23 Stycznia do Białochowa. Linia numer 6 z Alei 23 Stycznia jedzie aż na Kłódkę. Na linia numer 7 Aleja 23 Stycznia do miasta Parski, miasta we wsi. Linia numer 8 także z Alei 23 Stycznia, tym razem do grupa stacji PKP. Numer 9 Aleja 23 Stycznia na osiedle Rządz. Linia numer 10 od Alei 23 Stycznia aż do Wałdowa. Linia numer 11 od Alei 23 Stycznia aż do Piasek. Linia numer 12 od Poniatowskiego do, szukamy, Strzemięcina. Linia numer 13 od Konarskiego do Jagiełły Pętla. Ta linia istnieje do dziś, jednakże sporo przedłużona.
Linia numer 14 jest od Strzemięcina dość stosunkowo daleko, bo do Warmy. Natomiast linii A już nie będziemy czytać, bo jest poza numeracją. Z ciekawostek możemy jeszcze dodać, że z trzech linii nocnych wymienionych poniżej przetrwała tylko jedna. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc, Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.